Dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu. My już chwilę temu wstałyśmy, ja zdążyłam się ubrać i właśnie teraz robię Mai poranną pielęgnację. O, o matko! O cię panie. Jak ja się tu z Wami witałam, to Maja właśnie miała swoje codzienne wietrzenie dupci i dobrze, że leżała na pieluszce, bo, bo byłoby źle. To znaczy jest źle, więc chwila przerwy. Sytuacja opanowana. W każdym razie dzisiaj Maja dobrze spała, dlatego że wczoraj oglądaliśmy odcinek o Dubaju takiego kanału Bez Planu i zasnęła z nami na kanapie około dwudziestej drugiej i pierwsza i jedyna pobudka w nocy była o godzinie piątej, więc ja jestem dzisiaj całkiem nieźle wyspana. No więc ogarniamy się i zaczynamy ten dzień. Dzisiaj w ogóle chciałabym sobie z Wami pogadać trochę o smoczkach, czy dawać, czy nie dawać te smoczki i jak to wyglądało u nas przez pierwsze dwa miesiące, dwa i pół miesiąca, w sumie już prawie trzy, <laughs> czas leci. W każdym razie pogadamy sobie na ten temat, natomiast zanim przejdziemy do tego tematu, to ja najpierw chcę ogarnąć siebie, ogarnąć Maję, zrobić sobie kawę, no i wtedy będziemy mogli sobie na spokojnie pogadać. Bobas ogarnięty, ja też, więc wezmę ją teraz na chwilę aktywności i przy okazji pogadamy sobie o tych smoczkach. W ogóle kupiłam sobie teraz w H and M zamienniki słynnych okularów z Miu Miu, te, które mam teraz, i noszę je sobie po domu, czasami na głowie, czasami normalnie chodzę w nich i mam taki księgowy vibe. W sumie jestem ex-księgową w pewnym sensie, więc tak się dzisiaj czuję. Dajcie znać w ogóle, co sądzicie o tych okularach. Moim zdaniem są całkiem spoko. Za sześćdziesiąt złotych ja nie mam zastrzeżeń. No dobra, chodź Bobasku, weźmiemy ją teraz i idziemy pogadać. O, chodź Bobasku, chodź Bobasku. Damy cię tutaj do bujaka. Damy cię tutaj do bujaka, tylko cię zabezpieczymy i będziemy się bawić. I gadać. Ogórek, ogórek. Tak się cieszysz na ogórka? Ogórek, mama ma takie okulary nowe, podobają ci się? No podobają ci się, podobają. Na początek powiem Wam, jaka była u nas sytuacja ze smoczkami. I generalnie jak ja pakowałam torbę do szpitala, to miałam spakowany smoczek. Była chwila przerwy, ponieważ czekam na paczkę z Zalando, w której jest prezent dla Maćka. I w międzyczasie on sobie też zamówił paczkę z Zalando i po prostu nie chce, żeby przez przypadek otworzył nie swoją. W sensie swoją, ale za wcześnie. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Gdzie są karty? W każdym razie wracając do tematu, ja jak się pakowałam do szpitala, to miałam spakowany smoczek w wyprawce takiej szpitalnej, natomiast nie wiedziałam, czy go w ogóle używać i w ogóle no po prostu go wrzuciłam, bo widziałam, że dziewczyny na TikToku, na Instagramie sobie pakowały te smoczki, no i w sumie się nad tym nie zastanawiałam. Natomiast w szpitalu czasami wiadomo jest tak, że dziecko płacze Bobas płacze, prawda? No i pierwsza myśl jest taka, że chce się temu Bobasowi tego smoczka podać. Ale ja jeszcze właśnie przed pójściem do szpitala, wiadomo, byłam na szkole rodzenia z Zaufaj Położnej i one tam mówiły, żeby tego smoczka przez pierwsze dwa, trzy tygodnie, nawet do miesiąca nie podawać. Więc ja w szpitalu zapytałam panią położną, co ona o tym sądzi, a ona mi powiedziała, że to jest do decyzji rodziców i wtedy zaczęłam się zastanawiać, jaką tą decyzję podjąć, jeżeli chodzi o smoczek. I teraz nie wyobrażam sobie nie podać dziecku smoczka. Koniec filmu, <laughs> dziękuję. Ale zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. Nie wyobrażam sobie nie podać dziecku smoczka, dlatego że smoczek jest bardzo przydatnym narzędziem. Natomiast trzeba do tego podejść ostrożnie, dlatego że jeżeli dziecko krzyczy, no to zazwyczaj krzyczy, bo chce nam coś przekazać. Albo ma mokro, albo jest głodne, albo ma jakiś dyskomfort, albo go uwiera metka, albo coś innego się dzieje. Więc to jest sposób komunikacji. Prawda, Bobasie? Ty się krzykiem ze mną komunikujesz. I czasami uśmieszkiem. No. No, więc dla mnie smoczek to nie jest coś, co ja wpycham dziecku, żeby ono było cicho, tylko po prostu jeżeli dziecko krzyczy, no to znak, że coś trzeba z tym dzieckiem zrobić, w sensie albo go przebrać, albo go nakarmić, albo się nim zająć, w sensie zabawić, no bo dziecko też potrzebuje uwagi. Natomiast smoczek jest dla mnie bardzo przydatny, jeżeli na przykład ja dziecko karmię i ja widzę, że ona już jest najedzona, ale ma potrzebę ssania i wtedy właśnie idealnie wlatuje ten smoczek. Drugi powód, kiedy ja korzystam ze smoczka, to po prostu wtedy, jeżeli wychodzimy gdzieś na miasto, idę do sklepu i na przykład ona śpi, ale się budzi, zaczyna krzyczeć, no to ja wtedy po prostu potrzebuję ją w takiej powiedzmy kryzysowej sytuacji na chwilę uciszyć, no ale już wiem, że to jest najwyższa pora, musimy wracać do domu, no i to dziecko, nie wiem, nakarmić, przebrać, zająć się nim po prostu. Ale w sumie odbiegłam trochę od tematu, no bo chciałam wrócić do tego, co mi powiedziała wtedy położna, że jakby trzeba uważać z tym smoczkiem w pierwszych dwóch czy trzech tygodniach. I to też było na szkole rodzenia z Zaufaj Położnej. Bardzo Wam polecam te szkoły rodzenia. No i chodzi o to, że jakby na początku, jak kobieta zostaje matką, no to ta laktacja musi się rozwinąć i musi się ustabilizować. I właśnie po to przystawia się dziecko jak najczęściej, żeby ta laktacja się rozwinęła, no i żeby jakby ta podaż mleka równała się popytowi, który zgłasza dziecko. Więc jeżeli dacie dziecku smoczek, bo myślicie, że ono po prostu potrzebuje ssać, no to może się okazać, że tego mleka będziecie mieć za mało, laktacja się nie rozwinie tak jak powinna, no i po prostu skończycie później na mleku modyfikowanym. Nie żeby to było coś złego, absolutnie, ale jeżeli chcecie karmić piersią, a coś takiego się wydarzy, no to, to po prostu będziecie wiedzieć, że smoczek może mieć z tym coś wspólnego. Zmieniłam sobie pozycję, żeby trochę małą pobujać teraz. I słuchajcie, ja na początku, jak zaczynałam karmić piersią i przystawiałam maksymalnie często Maję właśnie do cyca, to miałam parę takich sytuacji, że ona wisiała dosłownie po czterdzieści minut na jednej piersi, a to był jeszcze ten okres, kiedy trzeba było ją karmić co trzy godziny, więc wyobraźcie sobie moje zadowolenie, jak czterdzieści minut była jedna pierś, czterdzieści druga, później przebranie i później znowu jakby zaczynała się kolejna taka trzy, trzygodzinna tura karmienia, przewijania i w ogóle.
No i wtedy stwierdziłam, że ona już musi być najedzona, skoro czterdzieści minut wisi na cycku, to na pewno się najadła i to jest czas na smoczek. No i wtedy właśnie podałam ten smoczek, natomiast ona nam zaczęła mało przybierać, w sensie za mało przybierać i położna w czasie wizyty patronażowej, bo wtedy właśnie jeszcze u nas była na tych wizytach, zapytała się mnie właśnie, czy podaję smoczek i kiedy go podaję, w jakich sytuacjach. No to ja jej powiedziałam, że właśnie po tych czterdziestominutowych sesjach karmienia. A ona mi powiedziała wtedy, że widocznie dziecko ma takie zapotrzebowanie i ono musi tyle wisieć na piersi, no bo jakby jeżeli nie ma tego przyrostu odpowiedniego, a dziecko tyle jest na piersi, no to po prostu znaczy, że jest głodne, że potrzebuje więcej jedzenia. No więc my wtedy zrezygnowaliśmy z tych smoczków, bo to był znak, że ona potrzebuje po prostu więcej mleka. Jakbym tego nie zrobiła, być może musiałabym dokarmić mlekiem modyfikowanym i być może skończyłoby się to dla nas końcem karmienia piersią. Kto wie? Kto to wie, Bobasku? Kto to wie? Coś ci widzę, skarpeta spada. Poprawimy. Nic nie szkodzi. Nic nie szkodzi. A teraz chciałabym pogadać o smoczkach, których my używałyśmy i dlaczego akurat taki wybór. A więc tak jak mówiłam na początku tego filmu, ja do szpitala wzięłam jeden smoczek i to był smoczek z marki Canpol. On tak wygląda już teraz po kilku miesiącach użytkowania. Natomiast to jest smoczek dla dzieci w wieku zero sześć miesięcy, więc on jest dość duży i na początku temu mojemu bobasowi zasłaniał dosłownie całą twarz. Dlatego jak zobaczyłam w Rossmannie bodajże, że istnieją smoczki z marki Lovi, które są dla dzieci w wieku zero do dwóch miesięcy i one wyglądają tak, zobaczcie, te smoczki są naprawdę malutkie, chociaż no może ciężko to będzie zobaczyć bez porównania. To ja od razu kupiłam te smoczki, no bo po prostu stwierdziłam, że dla takiego bobasa będą odpowiedniejsze i Maja na początku te malutkie smoczki bardzo lubiła. Natomiast teraz, jak już ma ponad dwa miesiące, a one są właśnie do drugiego miesiąca, zauważyłam, że ten smoczek jest dla niej za krótki i ją po prostu drażni to, że on jest taki mały i jak jej go dajemy, to ona go po prostu wypluwa i go nie chce. Z marki Lovi mamy też taki smoczek. Te smoczki są dość popularne, bo też je często widuję właśnie w internecie na zdjęciach dzieciaczków. I ten smoczek Maja lubi, natomiast jej ulubione smoczki to są smoczki z marki Nuk. Ten jest absolutnie ulubiony, natomiast jego nie da się chyba kupić, bo ja go dostałam jako taką próbkę w paczce od położnej środowiskowej i tam było właśnie napisane, że to jest próbka nie do sprzedaży. Natomiast bardzo podobny kształt i w sumie wzór, tylko inną tą tarczę. Kupiłam sobie, chyba bodajże w Pepco ten, ten yy, smoczek kupiłam. On jest właśnie też z marki Nuk i wygląda tak. On ma tutaj takie małe serduszka, więc no mega ładnie to <laughs> wygląda na, na Mai buzi. I one są sprzedawane właśnie w takich pojemnikach, w których prawdopodobnie można je sterylizować właśnie w mikrofali, ale my sterylizujemy po prostu w garnku albo w podgrzewaczu, w sensie w sterylizatorze, więc jeszcze z tego nie korzystałam. Ale jest to też właśnie fajna opcja, żeby sobie ten smoczek wrzucić do wózka, czy wziąć go na spacer, czy do torby, no bo on się po prostu nie zbrudzi. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o smoczki. Jeżeli miałabym zrobić ranking, no to na pierwszym miejscu byłyby te smoczki zero dwa z Lovi właśnie do drugiego miesiąca. Maja już jest starsza, więc ten smoczek jest do wyrzucenia. Smoczek z Canpolu niestety nam się w ogóle nie sprawdził, bo mimo że on jest jakby większy, to ten kształt Mai nie pasuje i też ta tarcza się źle dopasowywuje i no on jest też do wyrzucenia, mimo że to jest zero sześć miesięcy, ale po prostu Mai nie przypasował. I teraz jeżeli chodzi o taki ranking trzy, dwa, jeden, który był najfajniejszy, no to na miejscu trzecim będzie ten smoczek z y, Lovi, bo Maja go lubi w sumie do dzisiaj i on ma taki kształt, taki o, taki. A na miejscu drugim i pierwszym ex aequo bym powiedziała są te smoczki właśnie z Nuka, dlatego że ten kształt tej wisienki, zobaczcie, on Mai najbardziej odpowiada i jest też polecany przez stomatologów. Bo wiecie, temat smoczków to nie tylko właśnie kwestia laktacji, ale też rozwój mowy, to jak układa się i pracuje zgryz, jakby jest wiele zmiennych. Natomiast te smoczki są polecane, no i u nas super się sprawdziły. A teraz bierzemy się za sprzątanie. Wychodzimy zaraz na spacer, mała się już denerwuje, bo jest śpiąca. Natomiast na szybko chcę Wam pokazać zawieszkę, jaką kupiłam jej do smoczka. Nie do końca podoba mi się to, że ona jest plastikowa, natomiast plus jest taki, że to jest bardzo lekkie, więc nie obciąża też zgryzu, co jest bardzo ważne właśnie przy tych zawieszkach, żeby one nie były drewniane, silikonowe i ciężkie, żeby nie ciągnęły tego smoczka, tylko po prostu żeby go trzymały. Więc my mamy taki. Tutaj jest przyczepiony i to dajemy na smoczek. O, i jesteśmy bezpieczne. I już, misia, już. I już, żabko, kochanie, już. Idziemy. Po drodze ze spaceru odebrałam jeszcze paczkę, w której jest wieniec, żywy wieniec, bo in case you didn't know, na Allegro możecie sobie zamówić żywy wieniec z choinki za pięćdziesiąt złotych. I zobaczmy, czy to jest warte tych pięćdziesięciu złotych. No powiem Wam, że jak na wianek za pięćdziesiąt złotych, to wygląda naprawdę bardzo solidnie. Z tyłu jest na czymś takim to zrobione i pachnie to naprawdę lasem. Najlepiej wydane pięćdziesiąt złotych. Chcesz zobaczyć, Maciek? Mama je ciastko. Ty je będziesz jadła jutro. Mm? W mleczku. No. Powiedz coś do widzów. Cieszysz się? Mm. O. Gu.
Ogórek. Misia, wiesz czego my nie zrobiłyśmy jeszcze? Jedenasty tydzień przecież wleciał. Musimy książeczkę przewrócić. Mamy tutaj taką książeczkę. Hej maluszku. No, to jest książeczka tyle, ile masz tygodni. Masz jedenaście tygodni. I musimy obrócić na tydzień jedenasty, bo zapomniałyśmy w niedzielę. Hej maluszku, jak się dzisiaj czujesz? Co powiesz na wypróbowanie czegoś nowego? Położę cię na prześcieradle. Czy w ten sposób mnie widzisz? Czy mogę z tobą pojeździć powoli po pokoju? Na prześcieradle cię mam położyć w tym tygodniu. Na początek spokojnie, żebyś mógł się przyzwyczaić. Czy może trochę się boisz? Na plecach poczujesz pocieranie o podłogę, może spróbuję jeszcze trochę wolniej. Jeśli waszemu dziecku spodoba się ta zabawa, możecie też ciągnąć prześcieradło za stronę, gdzie znajduje się głowa dziecka. Bobas nie będzie was widział, co może być dla niego jeszcze bardziej ekscytujące. Jeśli potrafi już podnosić i utrzymywać głowę, możecie też położyć go na brzuchu i ciągnąć w tej pozycji. Jeśli wasza podłoga nie jest zbyt gładka, użyjcie grubszego koca lub śpiwora. No tak się składa, że mama ci kupiła koc w T K Maxie. To znaczy nie tyle tobie kupiła koc, tylko po prostu kupiła koc i ty teraz sobie na nim leżysz. I ty sobie na nim teraz leżysz, ty misiaczko. Musimy wypróbować tę zabawę, ale chyba nie dzisiaj, bo już jest późno. Ty zaraz będziesz musiała iść spać. Tak? Tak, będziesz musiała iść spać. O, ogórek, ogórek, sznurek. Tak mówią, że na koca cię włożyć. Na koca cię włożyć. Nie wiem, czy to jest fajne, czy nie.